Marcina Najmana.
O.
Serdecznie.
Witam cię, Marcin.
Jo, paruwa, wypierdalaj z tej linii! Ty, paruwa jebana!
Kurwa, ty ninjo kanadyjska, ty szmato kanadyjska, ty dziwko jebana, ty ninja, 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 powiedz no, a za co ty, a ty gangsterze, gangster, a za co ty do pudła, a za co ty do pudła lądujesz za każdym razem?
Wypierdalaj, ty fucking cwelu jebany! Ty konfidencie jebany! Kurwa, świętej pamięci Dawid Kostecki widział białko na ciebie! Wypierdalaj, pało, z tej linii! Nawet weź, pało, wybijaj stąd! Ty, kto cię w ogóle dopuścił? Ty, Polska z ciebie!
Ty, gangster, gangster, ty pało jebana, za co ty do pudła lądujesz?
Rozumiesz? Dlatego się ukrywasz w tej Częstochowie. Byłem tam! Orzełki w Częstochowie nawet nie wiedzą, gdzie ty mieszkasz, bo byśmy cię dojechali do niej.
Powiedz mi, ty ninja, przechodzącu, ninja, ale ja nie jestem twoja żona, żebyś ty się na mnie darł, ty debilu, kurwa!
Weź, wybijaj z tej linii, ty patałachu jebany. Ty dwulicowa dupo jebana.
Ty debilu skończony!
Nie chcę używać wulgarnych słów, rozumiesz?
Za co ty do pudła lądujesz za każdym razem?
Tutaj może dzieci są na linii też.
Szmato, powiedz.
Weź, wybijaj z tej linii, to nie jest za osłołów dla ciebie.
Powiedz, szmato, no wytłumacz. Za co ty, gangsterze, do pudła lądujesz?
I przez to, że Fame dopuszcza
Ty jebana szmato, ty. Niewdzięczna, ty, jakim prawem ty biało
takiego frajerstwa.